HJKO.
Jeden z najlepszych shoterów, jakich znam.
Siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcinku. Miał pojawić się kiedyś rugby, miałem być
Gogo Miś!
Cześć.
Dzięki za premika.
cheerleaderko, cheerleaderko.
I to na pewno się pojawi, widzowie, bo to nie, że miało, ale będzie.
Się pojawi, ale że dzinold ma złamaną rękę i ktoś musi grać, więc postanowiliśmy w Poznaniu jest zorganizowany 1 versus 1 pro w rugby na plaży. To jest boisko, to jest chyba jakaś taka większa piłka w ogóle, bo to nie jest wymiarowa piłka. No i co? Oczywiście zwerbowaliśmy chłopaków naszych do grania.
Znaczy zakontraktowaliśmy po prostu zawodników bungee.
To trener jest, to jest trener.
Tak, dzisiaj ja będę w roli trenera, z racji lekkiej kontuzji nie mogę wystąpić, ale jest zakontraktowanych kilku perspektywicznych chłopaków, których dzisiaj właśnie oficjalnie wzięliśmy na testy.
Przecież już wylosowałam suba.
Patryk oczywiście jest kapitanem całej drużyny, będzie opaska kapitańska na jego ręce.
Dwa miałam do wylosowania.
Patryk, jakie dzisiaj nastawienie?
Ja bojowe. Grałem w rugby na plaży.
Ile lat grałeś w rugby ogólnie?
Naście. Zdrowie nie te, wiadomo, to boli, to boli, to boli. Mam nadzieję, że obędzie się bez wizyty w szpitalu na Lutyckiej.
Paru, dzięki za trzeci miesiąc subika.
No, tak, no chciałbym tu przyświrować trochę. Ja jestem z tych, co dziś tanio skóry nie sprzeda.
Witam.
Zaraz, widzowie, ruszamy oczywiście do sklepu, bo musimy jeszcze zakupić strój trenerski i wszystkie potrzebne nam
Mam crusha. Mam crusha. Mój crush siedzi w drugim pokoju i nie chce wyprowadzić kota na korytarz na spacer.
asortymenty.
Szczękę, nie szczękę dla chłopaków, no bo
Za ten czas chłopaki przyjadą, nasi zawodnicy, a wam za ten czas przypominam oczywiście o zostawieniu łapki w górę, subskrypcji tego kanału. No i co? Widzimy się zaraz w sklepie. Patryk tutaj, jak już przyjedziemy, zaraz będzie się dogrzewał. To musi być wszystko dobrze. I ruszamy. Widzowie, jesteśmy pod
Ej, bez kitu. Niech Bungee jedzie na zawody hobby horsingu. Kurwa. Chociaż wzięliby ich pewnie z jakiejś pedofilii tam.
Decathlonem. Z racji tego, że mam kontuzję ręki i niestety nie będę mógł brać udziału w tym pięknym turnieju.
ja właśnie się wpierdam pod auto.
Idziemy zakupić strój sędziowski. Nie, nie sędziowski, trenerski. Mam być trenerem czy sędzią?
Pablo
Trenerem.
Trenerem.
Emmet bardzo płacze na korytarzu aktualnie.
Dawid sobie specjalnie złamał rękę, bo wiedział, jak to będzie.
Tak, po prostu jakby ja na tej walce doprowadziłem do takiego stanu tą rękę, żeby mieć spokój na odcinkach.
Ja nie wziąłem szczęki, a ja wchodzę tam na pełnym spoczeniu. Teraz patrz tutaj, kolego. Ja w ogóle chciałem powiedzieć, że brałem kiedyś udział w Mistrzostwach Polski na plaży.
Na plaży?
Na plaży, w Sopocie.
Jest tak to normalnie ten?
Wygraliśmy w ogóle chyba Mistrza Polski. Wtedy miałem mega formę.
Bo ja rozumiem, że finalne zasady są takie, że jest odległość, jest obrońca i ty musisz po prostu przebiec przez jego linię. Czyli jakimiś zwodami go porobić, czy go po prostu musisz przepchnąć.
Startujesz od... Wydaje mi się...
Ale jakie myślisz tam chłopy mogą być waga taka?
Ja myślę, że będą chłopaki z Poznani, różnie tam są, nie? Podsówkę też myślę będą.
Będzie ten kolega, co był na odcinku, co nas w folię bąbelkową jechał.
Ja myślę, że będą gorsi. Wydaje mi się, że będzie tak, że masz boisko, chyba jest 7 na 7 i startujesz z swojego pola i musisz dobiec na jego pole, ale jeżeli cię przewróci, to tracisz piłkę po prostu. I on zaczyna.
Ale to się do jakiejś ilości punktów, że 3 do 3.
3. Nie no, będzie ciężko, ale wchodzę na pełnym spoceniu i zobacz, ja jestem agresywnie ubrany. No i oczywiście przedstawimy wam zawodników.
Bo nie tylko Patryk będzie dzisiaj występował w tym odcinku jako nasz...
Są goście specjalni, nie uwierzycie.
Jako zawodnik bungee.
O kurwa.
To i to?
To, dawaj. Masz Wyglądać, stary, jakbyś trenował angielską drużynę, nie?
Eski to na pewno nie na mnie.
Kipsta w ogóle produkowała piłki do rugby. No dawaj spodnie Kipsy, te.
Te?
Ta. Nie no, dobre spodnie są.
Spodnie są git, XL-ka, tak? A tablica?
Zmieniałam cenę za podpis, no.
To. Jest. No.
Tylko że są takie kartki, a nie na magnes, nie?
Dobra.
Spokojnie.
No i bidony, żebym wam miał, wiesz, jak będziecie zmęczeni.
Bidon? Tak jest.
Stoper, dobra. Stoper, gwizdek to. A jakieś pachołeczki na rozgrzewkę, żebyście sobie tutaj...
Ta, dawaj, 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 dawaj. My tam wlecimy, oni oszaleją.
Czyli mam tak, pachołki, stoper, gwizdek, kapitańska, bidon.
Szczęka na pewno.
Białe. Biały też miałem od razu.
Ja pierdolę.
Te, takie chamskie. Dobra, szczęka.
Na mnie! Tak będzie.
Dobra, musi mieć to zapałka.
Nie, nie ten kaszkiet.
Elki wezmę.
Kask bokserski.
To bierz.
Żeby się Tuszolowi nic nie stało. No i git. Dbamy o bezpieczeństwo chłopaków, tak?
No ale oczywiście są przez nas ubezpieczeni, tak? Myślę, że troszeczkę nas będzie kosztować ten turniej, ale podchodzimy do niego na serio.
Profesjonalnie, tak.
Może nie wszyscy zawodnicy, ale Patryk ma tutaj dzisiaj duże aspiracje. Dobra, zapakowane.
Ajajaj.
Jedziemy się udać do miejsca docelowego, gdzie odbędzie się całe
Jedziemy się udać.
wielkie show. Ja tu przeczytam, co tu jest napisane. Deklaracja zawodnika 1v1 rugby, tak? Rugby się mówi. Potwierdzam mój udział w turnieju 1v1 rugby w Poznaniu 8.07.2023. Jestem w pełni świadomy ryzyka i konsekwencji wynikających z gry w turnieju. Oświadczam, że biorę udział w turnieju na własne ryzyko. Także to jest do naszej kadry.
Witamy trenera.
Dzień dobry.
Dominik Machlik, czy bierze się udział? Zobacz to, kurwa. Szef ochrony, a bo dzisiaj jest szef ochrony, z szefem na fali będzie grany, także wielki Pierwszy.
Otwierający. Otwierający. Ja zasady znam, młody tu musi posłuchać.
Mojemu takiemu staremu przyjacielowi, szamanowi się śniło, że nie będę miał walki, bo złamię sobie nogę, a nie widzieliśmy się z 3 lata.
Będzie gipsik.
Sny szamańskie się sprawdzają.
Zaczniemy od prezentacji zawodników. Ja zacznę cały turniej, później będę wyczytywał po kolei.
Macie zaplecze medyczne?
Mamy zaplecze medyczne, jest ratownik.
Tak, wszystko jest.
Stresik
Leciutko obsrałem zbroję.
Ja chciałem zrezygnować, bo ja mówię, przecież gdzie ja 67 kilo, zobacz, jakie tu patany są.
Dobra.
Boże, biedny Tuszol, ale oni go tam kurwa zjadą. Przecież Tuszol, aka zapałka, zostanie tam złamana chyba na tej plaży.
My zaczynamy przygotowania trenerskie. Jest za 5, turniej wystartuje prawdopodobnie 10 po. Trzeba się przebrać jak na trenera przystało. Jest 30 stopni, jest patelnia jak syna, ja będę w dresach długich, czarnych.
Będę miał wąsa rozpisanego.
No to, żeby ci czaszkę nie pękła.
Kieras to mówi z czy bez?
Bandurskie! Szczęki, ej panowie!
Macie ten? Wrzątek?
No jak nie mamy, jak mamy?
Wracamy ze złotem.
Co ty? Bandura, czwórkę gramy, czwóreczkę gramy.
Dobra, ale ja serio się trochę stresuję, nie? Bo ja tu idę na wojnę, kur...
No, on jest nastawiony bojowo, nie?
To są bokserskie, a nie rugby. A ja chodzę w odcinku, mówię, że rugby. Co ty mi dałeś?
Elka szczęka od trenera. Elka szczęka od trenera. Emeczka, bo ty masz mały zgryz. Punkty! W szeregu zbiórka moja drużyna. Od lewej.
Ja pierdolę, nie.
Punkty!
Co on kurwa z tymi skarpetami odpierdolił?
Ja pierdolę, będzie mi się to po nocach śnić. Nie.
W szeregu zbiórka moja
30 stopni, kurwa. Getry na długie dresy do kolan naciągniętej chuj.
drużyna, od lewo odlicz.
Raz, 3, 4.
2, Dobrze panowie, stawiamy się w dwóch rzędach i zaczynamy od góry się rozgrzewamy. Czyli krążenia ramion do mnie, rozbiegamy się na boki, wracamy do pozycji wyjściowej. Każdy rozumie, co się bandurski patrzysz, nikt nie rozumiesz?
Tak jest, rozumiem.
Pierwszy jesteś, krążenia ramion, pyk, przeskakujemy sobie, zrobimy do przodu. Proszę bardzo.
A myślałem, że na gwizdek.
No i wracamy, wracamy. I truchcikiem wracamy.
A bez?
Proszę bardzo.
To jeszcze to jest rozgrzewka, co jest?
Ja muszę mieć swoją rozgrzewkę.
Jedziemy, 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 jedziemy.
Czemu ten napierdala rozgrzewkę na betonie w klapkach?
Jedziemy.
Umie, umie!
No. Proszę bardzo, do połowy leciutki truch i na mój gwizdek, pierwsza para, jak jest gwizdek, to jest sprint do końca do mnie. Czyli jest truch i pół rura potem.
Na gwizdek!
Na gwizdek jest start i na gwizdek jest przyspieszenie.
Ale dobrą rozgrzewkę robi.
Kurna, ty, wracasz się.
Patryk, ale co jest ty? Nie było różnicy!
Wracasz się.
Ja się muszę z bez beki, ja sam się muszę rozgrzać.
Skrzydłowy. Abstrakcja, to młody jest do p***ania. Pyk, pyk. Nóżka, nóżka. Co się cieszysz, młody? Te okularki to co będziesz? Żeby ci ktoś strącił?
Nie, trener.
No, możemy sobie leciutko naciągnąć, przytrzymać chwileczkę. I sobie przechodzimy tutaj do bioderek.
Trzeba się złapać tu za kufajkę?
Nie, ale można tak o. Lewa, prawa, 5 razy w jedną, 5 razy w drugą.
Co się dzieje?
Ambicje są wielkie, ale tlenu brak.
Nie wiem, jak to się nazywa, ale tak do boku tutaj sobie pachwinę ponaciągać.
Ciągnie mnie właśnie, chyba zerwałem już.
Jak on dyszy!
Trener, mogę zrobić rozgrzewkę jeszcze sprinterską, żeby nikt nie zerwał dwugłowego?
Może.
Dziękuję bardzo.
To pokaż grupie w takim razie, jak się taki hop siup jesteś do przodu.
Stres sprinterski, hop, jedziemy sobie. Tu odrywamy stop.
Młody jest dobry, bo młody się przygotowywał do turnieju. On jak zaczynał do mnie chodzić, to miał 95 kg, teraz ma 124. Fajny, fajny, perspektywiczny chłopak. Rób młody, rób, dobry jesteś. Dobry jesteś, k***a, będą z ciebie ludzie.
Tak, trener, dziękuję, trener.
Wyniesiesz k***a polskie rugby na wyżyny. W tobie nadzieja. Nazwisko?
Jarecki.
Spóźniony?
Spóźniony? Na rozgrzewkę, po rozgrzewki?
No ale co? No dobra, bo Uber, no bo Uber.
Spóźniony? Przebieraj.
Uber.
Na 18 zaczęliśmy rozgrzewkę.
Wronek, kurwa, przecież jego to... Oni go nie zauważą, oni go tam zdeptają. Wronek jest mojej postury. On z 50 kilo tak jak i ja waży.
To nie jest miejsce dla takich jak my.
Rozgrzewka jest 5 minut spóźnienia, 50 pompek jedziesz na start.
Na start! Ja pierdolę.
Widzisz to?
Jedzie!
Z klaśnięciem!
A jeszcze raz! Jedziesz, kurwa!
Normalnych 10! Normalnych 10!
Ale siłę ma jebany.
I przebieżka do żółtego śmietnika, widzisz? Jedziesz!
Tak to ja nie biegnę.
To on tylko, bo ma karę. Jedziesz, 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 młody! Do końca! I wracasz, wracasz! Wracasz! Pełna! Ostatnie 50 metrów!
Boże, te panie to kurwa szukają już chyba gazu pieprzowego w torebkach. Idą ze spokojnie, jakiś dzieciak na nich biegnie, jakiś kurwa łysy typ za nim się drze. Juh.
Na pełnej, na pełnej, na
Jak idą w bok w ogóle, szły tędy kurwa wydeptanym i jak zmieniły kurs na bok.
pełnej! Dobrze! Który będzie potem walczył?
Tuszol walczy z tobą.
Ty, face to face. Oho.
Trener, jeszcze rozgrzewkę zrobi.
Dobrze. To jest asystent, asystent. Proszę bardzo. Było, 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 było.
Jedna góra, jedna głowa.
Było? No kurwa. Dobra. Patryczek już lekko k***a, jak lodówka w lato mokra.
Czuję, że to wygram.
No i takie podejście mi się podoba, to jest drużyna.
Zaraz będziemy losować, do kogo to cudeńko trafi. Opaska kapitana, panowie, zrobimy tak, że będzie krótki wyścig po prostu. Kto szybszy? Nie, to trener to odpuści, młody.
Daj grubemu, daj grubemu.
A, ja się jeszcze
Daj grubemu.
O, to nie na tą rękę.
To nie możesz być kapitanem, bo ci krew przestanie płynąć, k***a.
Ten leszcz kapitanem, no właśnie, kurwa, bo coś ci się pomyliło, kurwa.
Idziemy, bo trener Domino ma... Idziemy!
Masz szczękę tu, żebyś zębów nie stracił, bo już miał dzisiaj ciężkiego rywala.
Jeszcze grubego tam.
Jeszcze każdy dla Jedziemy. Jest kilku rywali. Jest tutaj, są tutaj chłopaki naprawdę. Jakbym mógł, to bym ich do siebie wziął.
Tu stoi biały twój przeciwnik.
Dobra. Prezentację mamy wyjścia, tak? Chciałem wam powiedzieć, jak to się będzie odbywało. Chodźcie tam proszę, na sekundę. Wyjdziemy w dwóch rzędach, wyprowadzą was ringers. Najpierw jedną ekipę z lewej strony, potem drugą ekipę z prawej strony.
Jak sushi?
Robię to, k***a. Nie no, myślę, że jednego na sprint zrobię, jakoś szybki zwód, coś, no.
No kurwa. No to się nie może udać. Oj, oj, oj.
Siedzi, nie? Łapa siedzi.
Siedzi, siedzi. Po młodym widzę, po bandurskim młodym, że już po rozgrzewce ma dość. A tak gadał w
Dzięki za czwarty miesiąc.
Skończy się to złamaniem, tak czuję.
A tu jest ciężko w ogóle, bo to nawet jak w butach chodzisz i chcesz z tego wyjść, to jest, wiesz, a gdzie dopiero biegać.
Oj tak.
Tuszol.
Co?
My dzisiaj razem będziemy walczyć, nie?
No wiem.
Walczyć, a potem będziemy razem pić Bawić się do końca, do białego rana.
Tak jest.
Tuszol startuje z kobietami.
No patrz, jak oni wyglądają.
Kurwa, wow, to samochód.
Brawo! Brawo! Brawo!
1% jak wczoraj na klacza, to nie ma co gwizdać. To jest taki chłopak na pożarcie rzucony, to jest taka zanęta.
Ale ma brudne paznokcie od opalania.
No, ale Patryk, powiem ci, że pachniesz kurwa wybitnie do turnieju.
Testosteronem,
Są fajne, perspektywiczne chłopaki, jest kilku. Naprawdę bym wziął do kadry, jakby trzeba było. Nie o tobie mówię, ty się nie ciesz.
Jeszcze stresuję. Jeszcze nie wiem, ale mnie to nie Swoje po prostu.
On napluł, kurwa, na Wronka.
Jak ty na ławie nie umiesz 62 wycisnąć.
Tylko boję, że ja się po prostu nie będę w stanie się przebiec, nie? Tlen może zawieść.
Proponuję, co mam ci powiedzieć, ustawienie 4, 8, 12.
Co to znaczy?
No przecież wiesz, co to znaczy, przerabialiśmy to nieraz, nie?
Że co 4 rośnie.
100% wygrana.
Ja się prosto biegnę, nie, ja cię nie zatrzymuję.
Grzej się, bo
Przecież jak jakiś chłop będzie biegł, kurwa, na Tuszola albo na Wronka, to on będzie biegł prosto i będzie miał wyjebane, że ktoś przed nim stoi.
Wchodzisz. Grzej się, grzej się, grzej się. Bo się możesz zdziwić. Chcesz kask?
Wronek ma kask.
Grasz piłką czy bronisz?
Gram piłką.
Dobrze, tutaj będą...
Łukasz ze zwodami, Łukasz! Łukasz na nogach, tak jak na treningach! Na nogach!
Nie bój się!
Nisko na nogach, nisko na nogach! Bądź gotowy!
On nim rzucił jak workiem ziemniaków.
Dawaj, dawaj go! Zero potencjału!
Ale go zmiotło z planszy, nie?
Kieros! Kieros!
Jedziesz, młody, jedziesz! Na pełnej, na pełnej!
Kasacja!
To wystarczy zrobić przyłożenie piłką za linią?
Dobrze! Jak najszybciej do niego, na jego połowie go łap! Na jego połowie jak najszybciej, dajesz, dajesz! Dajesz, dobrze! Mój zawodnik, mój zawodnik!
Okej, raz jest mocny, to jest
Kończysz, kończysz!
Ajajaj.
Ajajaj.
Sypnął mu piachem.
50. Teraz bronisz, bronisz!
Twoje jest, twoje jest! Dajesz go!
Cześć!
Brawo! Mamy pierwszy awans!
Przed siebie, Kieras, nie rób dzwonu, dawaj!
To jest tata Tuszola, nie? Puh, tata Bandury.
Teraz już w ogóle się stresuję.
Jest dobrze, ale będzie kilka rzeczy do poprawy, ale jest dobrze. I mamy potencjał dzisiaj.
Z kim ja będę?
Nie wiadomo. Może ze mną możesz być, dawaj.
No tak, że można tak wylosować.
A jak ja będę Jak ja będę z tobą, to rzucamy piłkę świat.
To by było zajebiste, to by było zajebiste.
Dobra, dobra.
Ofensywę wiesz co robić, ale defensywnie. Zaczynasz, tu jest powiedzmy połowa twojego boiska. Jak zaczynasz, On z piłką nie ma prawa przekroczyć linii połowy boiska, jeżeli ciebie tu nie ma.
Słuchaj trenera.
Tak jest.
Masz być jego połowa. Cały czas. Zwarcie, zwarcie. Tu ma być ogień. Widziałeś jak ojciec grał.
W dół czy w górę?
W górę. Nie wiem o co chodzi, ale w górę.
Nogi!
Jest stresik, kogo wylosujesz? Czy ty już masz włączoną głowę?
Co? Nie, nie, nie. Ja chyba czekam na tego wielkiego, bo...
Nie ma kategorii kobiecej tam, w sensie kobiety się tam nie napierdalają w tym rugby.
On by chciał, ja myślę, wydaje, że on by chciał.
Młody, ty idziesz kolejny? Tu zaczynasz piłką.
Młody z kaskiem.
Jak zaczniesz to z piłką, on będzie prawdopodobnie nacierał. Robisz zwód w jedną stronę i szybko dużym okręgiem ciśniesz.
Ale konkretnie w lewo, w lewo?
On nie ma masy, on ma za dużą masę i nie nadąży za tobą. Tu się łapiesz, przebiegasz, zdobywasz punkt. Rozumiesz? Jest zwód i druga strona od razu.
Słuchaj, co trener mówi.
Krótko, krótko.
Słuchaj, co trener
Słuchaj!
Dobra. Wyjścia, muszę ci... Jedziesz!
Ja
Zwód, zwód i w prawo. Trener przysłowie.
Ale tak jak ci mówiłem, z wody.
Lewo?
On jest ciężki, on jest ciężki.
To jest zwinniejszy.
A obronie, brońcie, Panie Boże, w nogi mu wchodzić, bo się k***a nie obudzi.
Bo się kurwa nie obudzi.
Widzowie, to jest niesamowite, ale Wiktor Wronka z Tuszolem wylosowani.
Tak jak ci mówiłem, na zwodach grasz, na zwodach grasz! On jest na... Dawaj na zwodzie!
Dawaj z nim!
Szybko, szybko do niego, słyszysz? A w ataku nie zatrzymuj się, tylko biegnij od razu.
Pas go łap!
Jedziesz, jedziesz!
Ale dobrze, że Wronek na Tuszola trafił.
Trenerze, no kurwa, tak nie może być.
Trenerze, no kurwa, motywuj go.
Teraz myślę, że będzie wjazd.
Jedziesz! Jedziesz! Dobrze! Tak jest! I teraz Piotra, tu mu wchodzi, tu! Nie! Lewą!
Ajajaj.
Nie odłożył! Nie przyłożył!
Nie przyłożył, nie przyłożył.
Twoja ostatnia szansa!
No nic, Tuszol nie wiedział, że ma trzeba odłożyć piłkę i ją rzucił, więc stracił.
Co ty gadasz?
Kurwa, mój zawodnik! Brawo!
Dzięki, że dałeś mi wygrać.
Brawo! Mój chłopak! Mój chłopak!
Ja pierdolę.
No Tuszol popełnił
Ja myślałam tak, kurwa dobrze, że ten Wronek odpadnie na Tuszolu. Przynajmniej mu nic kurwa nie połamią. I się okazuje, że Wronek kurwa wygrywa i będzie dalej z kimś się tam.
błąd, no trzeba piłkę odkładać na ziemię, to nie jest futbol amerykański, gdzie wystarczy wbiec na pole.
Tak jak cię uczyłem.
Dziękuję.
Brawo.
Dziękuję.
Brawo.
Ale nie, dobrze, że wygrał, bo on gra dalej teraz, a na nim lepsza beka będzie. No.
Na nim lepsza beka będzie.
Ciebie.
On wszystko wie, jest pokazane, jest rozpisane. A tak, tak jak mówiłem, obrona.
Ty z nim?
Nie kurwa, gruby jest szybki na wolno.
Idź kurwa na pożarcie, idź. Od razu go glebujesz! Patryk, nie sap, nie sap, to jest druga runda dopiero!
Oła!
Kaleson lekko zdziwiony.
Taran kartel. Nie daj mu nawet szansy pomyśleć, że on może cię przejść. Łap go w giry! Ty.
Coś tam umie, chłopak.
Coś tam umie.
Nie no, ma doświadczenie.
Patryczek, dwójeczkę gramy, dwójeczkę gramy.
O kurwa, czy on go nie kopnął kolanem?
Dwójeczkę gramy.
Au! Wszedł mu tak nogą, kurwa, tu w ramię, widzicie? Tu. Widzicie to odskoczenie głowy?
Ała.
O ja pierdolę! Myślałem, że go znokautuję tym kolanem.
Yeah! Nigdy nie wyskakuj. <laughs>
Myślałem, że już kolano.
Mój tata tak. Tata!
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 Twoje! Twoje! Kurwa, gardło mnie już tak boli, że...
A pani? Halo, to była pani jeszcze na środku.
Teraz musi wygrać.
No, musi.
Dajesz! Dawaj, Kieras! Dobry jest, Kocur jest dobry. Gra, gra, to widać, że zawodnik. Pięknie!
Obalenie, obalenie!
Dawaj, dźwignia!
Ja pierdolę, jak on to wyciągnął.
Decydująca Kieras! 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 Aj, aj, aj.
Przegrał. Jak ty on trzy razy obronił?
A położył! Raz, nie, oszukali cię.
Nic. Tak, za tym pierwszym razem.
Szaman! Ro*** go! Szaman to jest taka legenda poznańskiego rugby ogólnie. Pełen gaz! Prosto!
Zatrzymaj go, zatrzymaj go!
Wy psychole! A ten go podpuszcza, żeby się krzywda stała, to jest debil.
Prawie mu gacie ściągnął.
Nie będzie. Przepraszam panią Jola, ale... I stój! Stój!
Biegniesz, Bronek!
Dawaj, Bronek!
Jesteś taką dla niego.
I pa, pa!
Ale kurwa, to wygląda jak taka zabawa na zasadzie: o, mam 10-letnie dziecko, mając 30 lat. Hehe, śmiesznie będzie wbiec w niego pełną siłą. O, to ja to tak widzę, kurwa.
Gruby! Gruby wody się napij! Oj, chyba będzie szybciutki na nogach.
Siod.
Patryk, nie tak! Kładziesz go od razu! Walcz, walcz, walcz! Kurwa mać, te więzadła, kurwa.
Wow, wow, wow. Aj, aj, aj.
Siadła.
Skręcił kolano.
Skręcił mi kolano. Medyk!
Przepraszam, Patryk.
Opuszczamy i tym samym.
Skręcił mi girę, a widziałeś?
Chłopaki, fajnie powalczyliście. Fajnie było. Jedziemy. Fajnie było.
Dobrze, Michał, dzięki.
Ostatnio jak sobie kolano skręcił, nie?
Będziemy musieli przepracować.
Kolano mi skręcił, chuj.
Się pchać do sportu z taką wagą.
Przepowiednia! To jest mój stary przyjaciel, nie widziałem z nim się w kur... Powiedział tak, śniło mi się, że plażówka, kolano rozjebane.
Przyszedł do mnie we śnie z okular z gipsem na całej gizie.
Sama ksywa szaman mówi za siebie, nie?
Jak jest?
Jest zajebiście, bo ogólnie przegrałem z Patrykiem, doświadczenie miał, ale ogólnie spodobało mi się to.
No nic, wszystko podsumowując tak. Młody Bandurski skreślony, stary Bandurski skreślony, Tuszyński skreślony, Wronek skreślony, Kareso skreślony. Nie mamy już kim grać.
Przepraszamy, trenerze.
Chodźcie tu, tłoki jebane.
Przepraszam.
Będziemy jeszcze pracować nad tym wszystkim. No Patryka trzeba doprowadzić do porządku. No zdrowie k***a, no niestety jest najważniejsze, ale dobrze się pokazałeś, także nic się nie martw i kończymy. Czekaj, ja się draby
Trener, co?
3, 2, 1, walczy!
Super odcinek, ale kurwa wypuszczanie Wronka na to... Oh. No podchodzi pod znęcanie się nad nieletnimi jak dla mnie.